Dobra, witam panowie, tu Gotham i...
Gdzieś do mnie napisał pozdro poćwicz.
Tu Gotham i...
O, jakie tam są czołgi. O
<laughs> O nie.
Jo.
Tu Gotham i Wasiuk.
Siemanko.
<laughs> A.
Jo, jakie oni czołgi muszą mieć. Jakie tam są lufy, widzisz to?
O ty.
O Jezu.
Yeah, tam są ósme poziomy, nie? Tam jest działko najgorsze, trzeci poziom, nie? <laughs> O nie. Nie.
To padł na moją lufę, nie? Zmierzymy. Ale to ona jest dłuższa od ciebie. Chodź, podejdź do mnie.
Adam. Uszczelę ci matkę.
<laughs> Znaczy strzelę, znaczy ile dostanie.
Witam. Czekaj, tu się pisze do nich. Jak się pisze do nich?
Patrz. Dobra. Si.
Czekaj. Wasiuk, dawaj na czołowe.
Czekaj.
<laughs> Nie bij mnie.
<laughs>
A to nie.
Moja lufa trochę jest dłuższa. O, wsadzę ci lufę. Dobra, nie wiem. Dobra, tu jestem niszczycielem.
What the fuck?
Za mną.
<laughs>
No weź, bo to jest... Muszę za mną iść.
Jestem takim twoim synem.
Wypiór. Do roboty, a nie się pier...
Ja tu bronię bazy. Spoko lufa.
<laughs> Spoko, kogoś.
<laughs> Spoko lufa.
O, Wasiukara.
Ja tu robię nawrót.
Cicho, Wasiukara. Wasiuk tu jest niszczycielem. Jadę za nimi. O, jakiś swacik.
Swacik, co to jest?
No, bezcierwo. Ja wolę, boję się tych ich czołgów. Nie chcę się nawet z nimi stykać. Chcę to wygrać w bezpieczny sposób. Zdejmę tamtego typa, co jest tak daleko.
Czek.
Niszczycielem.
Jasne, no, od razu.
O, widzę. Uuu, ktoś mnie namierzy.
U, ten typ ma u mnie przerąbane.
Ceziu. Ceziu. O, znikli mi.
On wygląda jak żuchwa.
Znikli mi z lufy.
On dostanie, pa, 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 a się złoży do tego. O!
No gdzie oni są? Przed chwilą ich widziałem.
Dostał za dwa, się złoży. O tego tu nie.
O, widzę go. Lol, patrz. Widzi.
Ten
O, lol. Nie trafiłem go.
kolo ma już pojechane, nie? Czekaj. On szybki, nie? <laughs> Się zbugował.
Mam fajny ten.
Frajer.
O, widzę cię, tylko nie mogę cię wycelować, bo jesteś za nisko.
No dobra.
O.
Co to było? Giń ścierwony.
Szat w ogóle, nie?
Shut down. Aha. Wait, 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 koledzy.
O, widzę cię. O, kolego.
A ci się dostanie.
Dostał. Ale nie, to nie ja go zabiłem, lol. Mogę zniknąć.
W ogóle nie umiem trafiać niczym, nie?
A jak się namierza, powiedz mi?
Trafienie krytyczne i mu całe HP jeszcze miał, nie?
O! Ojej, jak to się długo przeładowywuje. Ojej.
Czyżby Wacek?
Dostał, oberwał.
Czyżby Wacek kogoś zabijał? <laughs>
Nie, sksuli mi znowu.
O, GG.
Only KS. O, widzę cię. Ojej.
Ja tu zabijam, czekaj. Body combo dostanie combo.
Nie, to nie, bo tu było wombo combo i...
On dostał, nie? I nie dostał. <laughs> Bo 0 HP mu wzięło.
Ten dym już. Co ten typ robi? Jaki to jest zwał?
A to jest fame.
Zbił dwóch, nie? Na pałę tak.
A ja tu nie mam co robić nawet.
W sumie jestem niszczycielem. Jazda!
<laughs> Nie, ty tam stoisz dalej. Nie.
To ja tu jadę w nich. Wjeżdżam w nich.
Wjeżdżam w nich jak w masło.
Wjeżdżam w nich jak TD w beat. O, będzie Wasiu KS! Wasiu Epic KS! Come on! O, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, patrz, patrz, patrz. Wasiuk zabił.
O, Wacuś.
<laughs> Wasiuk zabił, to play. Widzisz to? Wasiuk zabił. To play.
Kurde, o kamienie się ten. Ja tu pod górkę nawet nie wjadę, nie? Witam, oto poradnik, jak wjechać pod górkę czołgiem. Musimy zrobić taki manewr wojskowy, który się nazywa Back to Hell. I teraz ten.
Tu. Ale to był teamplay, nie?
<laughs> Tak, 100%.
O, oberwał. Ale to się tak długo przeładowuje, to jest smutne.
Pa, jak ja strzelam, nie? W ogóle. Już GG, jak ja strzelam. Ten mu w ogóle plecy zrobił, pa, pa, pa.
A jak w nich wjechaliśmy w jednego w czwórkę, nie? Tak na maskę.
<laughs> On się boi wszystkiego. O nie. <laughs>
Ładuj się działo, ładuj się, będzie KS. No nie, sksuli mi go. Kurde. Dobra.
Kurde. A gdzie?
Ale Wasiu wkarał, wkarał. Oj, widzę ich.
Ten chyba...
Oj, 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 dostałem, oberwałem. Oj, oj, oj.
Ten w ogóle gdzieś tam. <laughs> Dobra. Zdechł na...
Ale możliwe, że samo się naprawi po jakimś czasie coś.
No. No, Gotham Kara ma być.
Widzę, wjeżdżam.
Gotham Kara. O nie, jest podjara, jakiś koleś na mnie jedzie, nie? O nie.
Odsuń się, nie zasłaniasz mi go.
O nie, jakiś kolo na mnie jedzie, ja się boję, Wasiu.
Wasiu, do flagi.
Wasiu, kolo na mnie jedzie. Wasiu.
Wasiu, kara!
Wasiu.
<laughs>
Patrz, oni są w naszej bazie, ty.
Patem mnie w ogóle pa, jak on mnie zabija, nie? Nie ma. <laughs>
Zobaczcie, jak Wasiu kara, Wasiu na trzeci frag zdobędzie, nie?
Dobra, patrzę na ciebie, czekaj. Dobra. Nie macie. O, jesteś. O, Wasiu, kara. O stary, przecież to jest...
O, ja nie trafiłem, kurde. <laughs> Ten w niego znowu wjeżdża, nie?
Gotham i Wasiu.
<laughs> Wjeżdżam od razu, ty.
Gotham i Wasiuk na propsie.
A to grasz.
Trafiłem, kurde, szkoda.
A gdzie ty się patrzysz?
To też zginąłeś?
Mhm. Tak chamsko mnie koleś zabił. Zostawił mnie na 5 HP i mnie przejechał.
Nie chcę przejmować się.
No idą do nas przejmować nam. Trzeba uważać.
102! LOL, przecież...
A ten koleś... O, dobra. Wasiuk, ten prąd, celowanie.
Jazda!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Chodź tu!
Zabijesz go, dawaj, dawaj. Wasiu, <laughs> zabij go. O nie.
Nie trafiłem!
Zginąłeś.
O nie.
O nie, ale wygraliśmy.
To jest top place, ja to nagrałem.
GG. Ale właśnie, dwa fragi, nie? Życiówka.
<laughs>
Wiesz, że dostałem za zwycięstwo? 25 tysięcy.
No chyba, to grubo.
Skuteczność bitewna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu, aż ten. Jo.
Basiu, kogo bierzesz?
Ale ładnie kierowałem to, a grałem wysokim poziomem.
Ej, będzie fame, wezmę pierwszy poziom. <laughs> Wezmę Renaulta pierwszy poziom.
Jedz te banany.
Nie ma.
Dobra, czekaj.
Wezmę, dobra.
Nie przygotowałem.
Dobra, to my wracamy za chwilę.